Hejka kochani, witam wszystkich. Jesteśmy w Doncaster. Znowu jestem głodny, a więc ruszamy na miasto. Witam wszystkich. Także jak mówiłem wcześniej, jesteśmy w Doncaster. Zatrzymaliśmy się na malutkie piwko i zaraz będziemy szli zobaczyć to nowe miejsce. Nazywa się Top Meal. Jest to polski kebab z polskim właścicielem, więc no jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. Zaraz to sprawdzimy. Ruszamy do Top Meal. Hej, znaleźliśmy miejsce. Wygląda to całkiem spoko. Wchodzimy do środka i zamawiamy jedzenie. Chodźcie. Jo. Jesteśmy w środku, a więc tak, dzisiaj jest możliwość zamówienia w polskim języku, mimo to, że jesteśmy w Anglii. Classic.
Dobrze. Jakie sosy macie?
I jakie macie sosy w ogóle?
Sosy jest ketchup, musztarda, barbecue, garlic, chili, maja, majonez z czosneczkiem, czyli tak klasycznie, jasne.
Czosnek, tak? Tak, miksik.
I ten drugi ewentualnie dla kolegi też?
Też. I drugi też, tak.
Jasne, pewnie, super.
Dobra.
E, zapiekanka, myślę, że może ewentualnie ketchup, też tak klasycznie.
Tak, tak, niech będzie ketchup taki.
Dostaniecie tutaj w pojemniczku.
Okej.
I ostatnie pytanko, czy warzywa wchodzą wszystkie?
Tak, wszystkie, wszystkie, wszystkie. Ja, ja poproszę wszystkie, tak.
Tak, tak jak standardzie jest. Sałata, ogórek, pomidor, cebulka.
Cały bukiet warzyw, mnóstwo tego jest, tak widzę, fajnie.
Wjeżdża tak, ostro. Podobno najlepszy wybór na rynku.
Dobra, fajnie. No właśnie, naprawdę, bo tutaj macie, widzę.
Dużo osób tak chwali sobie i z tego tytułu przychodzą, na same sałatki często.
Jest tu...
Kobitki przyjeżdżają na przykład, bo mówią, że
Tak. Tu taka fajna właśnie fa... A właśnie, sosy macie własnej roboty, tak?
tak, tak, wszystko robimy sami.
Sałatki też. No to świetnie, świetnie, no.
Tak, tak, oczywiście, wszystko właśnie wykroimy na świeżo, także jest, jest kozak.
Jestem zadowolony, bardzo.
Jest kozak, robi robotę.
Świetnie, świetnie się składa. My lubimy domowe rzeczy i domowe kebaby, także świetnie.
Jak najbardziej, nie? No, standard jest polski.
No spójrzcie, mnóstwo zamówień. <laughs> Także tak. To na pewno jest dowód, że warto tu przyjechać, nawet z Wakefield.
Ja już dostałem kebaba, wygląda mega, mega dobrze. Zobaczcie tą bułkę, jaka jest puszysta. <laughs> Mm, sałatki, mięsko, oh my god. Zaraz będziemy testowali. Mięsko jest pokrojone właśnie tak jak lubię. Kartki papieru. Tak, bardzo fajnie to wygląda. Sosiki są robione na miejscu. Yy, także bardzo to fajnie wygląda, naprawdę. No trzeba posmakować. Zaraz wam dam relację. Pierwszy kęs może, o. Pierwszy kęs mięska może, o. Zobaczcie. Mm. Mhm. No świetnie przypieczone mięso. Smakuje bardzo dobrze dzisiaj. Mhm. E, Mięsko doner jest e, baranio-wołowy. Smakuje świetnie. I teraz chicken jest, zobaczmy chickena. Mmm. Kurczak jest bardzo dobrze doprawiony. Soczysty. Mm. Mega. Ale pyszne jedzenie, oh my god. Mm. A więc tak, kochani, już po wszystkim. Kebab był świetny, mega wielki, soczyste mięsko, sosiki robione na miejscu, sałatki robione na miejscu. Wzięliśmy jeszcze zapiekankę, no ale no niestety musimy ją zabrać na wynos. Jeszcze dogramy. E, smak zapiekanki wam przedstawimy. Dziękujemy bardzo.